Witam serdecznie. Dzisiaj jako początkujący spróbujemy, żeby nam czat Grok 3 przygotował lekcję obsługi programu Word. Zobaczymy, jak mu tu tam wyjdzie. Najpierw będziemy korzystać z telefonu i z komputera. Na komputerze będziemy się uczyć. Najpierw zobaczymy, jak mu wyjdzie to w wersji tekstowej, a później się przełączymy na tryb głosowy i zobaczymy. No to zaczynamy pomału.
Wstrzymaj.
No i włączyłem już swój telefon. Teraz przejdziemy do czat Grok Beta i wkleimy przygotowany profesjonalny prompt. I zobaczymy, jak mu to wyjdzie. Najpierw w wersji tekstowej, później uruchomimy tryb głosowy. No to zaczynamy.
Grok beta. Kliknij W. Polski QWERTY pokazano. Pokazuje okno klawiatura Samsung. Najnowsze edytowanie pole edycji. Zapytaj, o co chcesz poza listą.
No i mamy pole edycji i wklejamy prompt.
Kliknij dwukrotnie, by uaktywnić. Edytowanie pole edycji. Zapytaj, o co chcesz. Kliknij edytowanie pole edycji. Zapytaj, o co chcesz. Ułatwienia do... Usługa Talkback jest wyłączona. Talkback włączony. Pokazuje okno klawiatura Samsung. Grok beta. Edytowanie. Jesteś moim nauczycielem z 10-letnim doświadczeniem w nauczaniu obsługi komputera przez osoby całkowicie niewidome. Przygotuj dla mnie lekcję obsługi programu Microsoft Word od absolutnych podstaw z myślą o osobie, która nigdy wcześniej nie korzystała z tego programu i obsługuje komputer wyłącznie przy pomocy klawiatury i czytnika ekranu NVDA. Lekcja ma być w 100% dostępna dla osoby niewidomej. Opisana krok po kroku. Napisana prostym i zrozumiałym językiem. Zawierać dokładne wyjaśnienia i praktyczne przykłady. Zawierać najważniejsze skróty klawiaturowe i ich zastosowanie. Zakończona prostym zadaniem do samodzielnego wykonania. Pierwsza lekcja ma obejmować: pierwsze, co to jest Microsoft Word i do czego służy. Drugie, jak go uruchomić. Trzeci, jak poruszać się po pustym dokumencie. Czwarty, jak pisać tekst i poruszać się po nim. Piąty, jak zapisać dokument. Szósty, najważniejsze skróty klawiaturowe dla początkujących. Zależy mi, by była to pełna i profesjonalna lekcja, idealna do nauki samodzielnej lub jako tekst do przeczytania w nagraniu dla osób niewidomych. Pole edycji. Kliknij dwukrotnie i przytrzymaj, by wykonać długie naciśnięcie. Dostępne jest działanie działania uży.
No i mamy napisany prompt i zobaczymy, jak mu to wyjdzie.
Jesteś moim nauczycielem z 10-letnim doświadczeniem w nauczaniu obsługi. Wyślij wiadomość przycisk. Tekst został usunięty. Zatrzymaj wiadomość przycisk. Kliknij dwukrotnie, by uaktywnić.
No i generuje nam odpowiedź i zaraz zobaczymy na początku, co nam wygeneruje i czy będzie odpowiednia dla takich osób jak my, nie mających nic wspólnego z programem Word.
No i mamy, i będziemy czytać teraz za pomocą talkbacka, zobaczymy.
Witaj, ta lekcja wprowadzi Cię w podstawy obsługi programu Microsoft Word przy użyciu klawiatury i czytnika ekranu NVDA. Zaprojektowana jest dla początkujących, którzy nigdy wcześniej nie korzystali z tego programu. Będziemy poruszać się krok po kroku, używając prostego języka i praktycznych przykładów. Gotowy. Zaczynamy na liście. Pierwsze. Co to jest Microsoft Word i do czego służy? Microsoft Word to program do edycji tekstu, który pozwala tworzyć, edytować i formatować dokumenty, takie jak listy, notatki, podania czy raporty. Możesz w nim pisać teksty, poprawiać błędy, zmieniać wygląd tekstu, np. pogrubienie, rozmiar czcionki oraz zapisywać i drukować dokumenty. Word jest popularny w pracy, szkole i domu.
Wytłumaczył nam, co to jest Word. Teraz wytłumaczy nam przykłady zastosowań.
Przykłady zastosowań. Pisanie listu motywacyjnego. Tworzenie notatek z lekcji. Przygotowanie planu dnia. Dla osoby niewidomej Word jest w pełni dostępny dzięki czytnikom ekranu, takim jak NVDA, które odczytują zawartość ekranu i umożliwiają obsługę programu wyłącznie za pomocą klawiatury. Drugie. Jak uruchomić Microsoft Word? Aby rozpocząć pracę, musisz otworzyć program. Oto kroki. Przejdź do menu Start. Naciśnij klawisz Windows, znajduje się zwykle między lewym. NVDA powie menu Start, pole wyszukiwania, edycja. Wpisz Word, nie musisz pisać Microsoft Word. NVDA będzie odczytywać wpisywane litery. Wybierz program. Po wpisaniu Word naciśnij Enter. NVDA powinien powiedzieć Microsoft Word lub nazwę programu z wersją, na przykład Microsoft Word 2021. Jeśli pojawi się lista wyników, użyj strzałek w górę w dół, aby wybrać Microsoft Word, a następnie naciśnij Enter. Poczekaj na otwarcie. Po uruchomieniu Word może otworzyć ekran startowy z szablonami. NVDA. Naciśnij Enter, aby otworzyć nowy pusty dokument. Uwaga, jeśli masz przypięty Word do paska zadań, możesz go otworzyć szybciej. Naciśnij Windows plus liczba, na przykład Windows plus 1, jeśli Word jest pierwszym programem na pasku. NVDA odczyta nazwę programu, a po naciśnięciu Enter otworzy się Word. Praktyczny przykład. Wyobraź sobie, że chcesz napisać list. Otwierasz Word, aby stworzyć nowy dokument. Po uruchomieniu programu jesteś gotowy do pisania. Trzeci. Jak poruszać się po pustym dokumencie? Po otwarciu nowego dokumentu Word automatycznie ustawia kursor na początku pustej strony. NVDA. Podstawowe poruszanie się.
No i tak nam przygotował całą lekcję. Lekcję tą wkleję pod filmem wraz z profesjonalnym promptem, którego użyłem w tym filmie i dla tej lekcji. No to zaraz uruchomimy tryb głosowy.
Wstrzymaj przycisk.
No i uruchamiamy sobie tryb głosowy na telefonie.
Uruchom głos Grok. Kliknij dwukrotnie, by uaktywnić.
Witaj, bądź moim nauczycielem z 10-letnim stażem. Naucz mnie obsługiwać program Word. Jestem osobą niewidomą.
Cześć! Z przyjemnością pomogę Ci nauczyć się obsługi Microsoft Word jako osoba niewidoma, korzystająca z klawiatury i NVDA. Zacznijmy od pierwszej lekcji, którą wcześniej przygotowałem. Krok po kroku opisuję, jak uruchomić Word, pisać tekst, poruszać się po dokumencie i zapisać plik. Gotowy?
Tak,
Posłuchaj uważnie, a jeśli coś będzie niejasne, daj znać i przejdziemy to jeszcze raz.
tak, gotowy jestem. Komputer mam włączony.
Super, to zaczynamy. Upewnij się, że NVDA jest włączone. Naciśnij Ctrl plus Alt, aby sprawdzić. Teraz naciśnij klawisz Windows, wpisz Word, a gdy usłyszysz Microsoft Word, naciśnij Enter, żeby otworzyć program. Powiedz, kiedy będziesz w nowym pustym dokumencie. Pokażę Ci, jak zacząć pisać.
Dobrze, już robię.
Start okno. Wyszukaj okno. Pole wyszukiwania pole, przypięte lista.
Świetnie! To teraz, gdy jesteś w pustym dokumencie, możesz zacząć pisać.
Microsoft Edge Word 3 z 18.
Jeszcze nie jestem, jeszcze nie otworzyłem Worda. Poczekaj. Ja powiem kiedy.
Ok, czekam. Daj znać, gdy już otworzysz Word i będziesz gotowy.
Word. Strona główna grupa. Nowy grupa 1 z 3. Szablony lista 3 z 3. Pusty dokument Alt, F, H, Y 31 z 3.
NVDA mi powiedziało pusty dokument, jak otworzyłem Worda.
Doskonale, to jesteś na dobrym miejscu. Teraz w tym pustym dokumencie naciśnij klawisz A, żeby wpisać litery A i zobacz, jak NVDA odczyta każdy znak.
Ale poczekaj, poczekaj, jak mam otworzyć ten pusty dokument?
Możesz pisać. Przepraszam, już tłumaczę. Po naciśnięciu Enter na Microsoft Word w menu Start, Word powinien sam otworzyć nowy, pusty dokument. Jeśli tak się nie stało, naciśnij Ctrl plus Alt, żeby stworzyć nowy dokument, a NVDA powie nowy dokument, obszar edycji. Daj znać, kiedy będziesz gotowy.
Nacisnąłem Ctrl plus Alt i nie otworzyło. Może Enter nacisnąć.
Tak, spróbuj nacisnąć Enter zamiast Ctrl plus Alt. Po wpisaniu Word w menu Start i usłyszeniu Microsoft Word, naciśnij Enter, a Word powinien się otworzyć.
Dokument strona 1 sekcja 1 pusta.
Jeśli nadal nic, daj znać, co mówi NVDA.
Jak nacisnąłem Enter, otworzyło mi i powiedział dokument 1, strona 1, pusta.
Perfekt. Tu jesteś w nowym, pustym dokumencie. Teraz możesz zacząć pisać. Naciśnij dowolny klawisz, na przykład A, a NVDA odczyta litera. Spróbuj wpisać: to jest mój pierwszy dokument i powiedz, jak idzie. Jeśli chcesz się poruszać, używaj strzałek w lewo i prawo.
Dobrze, najpierw wpiszę.
T. O.
Super, pisz śmiało.
J.
Gdy skończysz, możesz poruszać się po tekście strzałkami w lewo i prawo, a NVDA będzie odczytywać każdy znak.
E. S. T. Spacja. M.
Jeśli chcesz przejść między słowami, użyj Ctrl plus strzałka w prawo. Daj znać, jak idzie.
Ukreska. J. Spacja. P. I. E. R. W. S. Z. Y. Spacja. D. O. K. U. M. E. T.
Napisałem, to jest mój pierwszy dokument.
Świetnie! To teraz możesz sprawdzić, co napisałeś. Użyj strzałek w lewo i prawo, aby poruszać się po tekście, a NVDA odczyta każdy znak.
T.
Jeśli chcesz zapisać dokument, naciśnij Ctrl plus S.
Błąd to jest mój pierwszy dokument.
Wpisz nazwę, na przykład mój dokument i naciśnij Enter. Powiedz, co zrobisz dalej.
Poczekaj, powtórz mi to ostatnie, bo nie zrozumiałem.
Jasne? Jeszcze raz. Masz napisany tekst. To jest mój pierwszy dokument. Możesz się po nim poruszać strzałkami w lewo i prawo, a NVDA odczyta każdy znak. Aby zapisać, naciśnij Ctrl plus Alt. Wpisz nazwę, na przykład mój dokument i naciśnij Enter. Powiedz, co chcesz zrobić.
No, spróbuję zapisać. Ctrl plus Alt, tak?
Nie, tym razem użyj Ctrl plus S, nie Ctrl plus Alt.
A.
Naciśnij te dwa klawisze razem, a NVDA powie coś o zapisywaniu. Potem wpisz nazwę, na przykład mój dokument i naciśnij Enter.
Dialog. Nazwa pliku pole edycji zaznaczone to jest mój pierwszy dokument.
Spróbuj i daj znać, co się dzieje.
Dobrze, i teraz nacisnąłem Ctrl plus S, napisałem, to jest mój pierwszy dokument.
Super. To teraz po naciśnięciu Ctrl plus S powinieneś usłyszeć, że NVDA mówi o oknie zapisu. Wpisz nazwę, na przykład mój pierwszy dokument. Naciśnij Enter i dokument zostanie zapisany.
Dobrze.
Powiedz, co NVDA powiedział po naciśnięciu Enter.
Dokument 1, okno. Sign in. Główny punkt orientacyjny nagłówek poziom 1 zaloguj. Wpisz adres e-mail konta, którego chcesz używać do otwierania tego dokumentu.
Adres e-mail, telefon lub konto Skype pole edycji wymagane.
So, you press Control plus S and named your document.
Nie masz konta. Link utwórz konto Microsoft.
What did NVDA say after you hit Enter?
Przycisk dalej. Informacje o treści punkt orientacyjny znak praw autorskich 2025 Microsoft link oświadczenie o ochronie prywatności.
Powiedział mi NVDA, żebym miał wybrać, gdzie mam go zapisać.
Okej, to normalne. Po naciśnięciu Control plus S, NVDA pokazało okno Zapisz jako.
Znak praw autorskich, główny punkt orientacyjny przycisk dalej.
Użyj strzałek w górę, w dół, aby wybrać ten komputer.
Główny punkt orientacyjny.
Naciśnij Enter, potem wpisz nazwę, na przykład mój pierwszy dokument i znów naciśnij Enter, aby zapisać.
Adres e-mail, telefon lub konto Skype pole edycji wymagane pusta.
Powiedz, co słyszysz.
NVDA mówi, że Microsoft chce gdzie adres e-mail, że mam go gdzieś zapisać.
To może być opcja zapisu na OneDrive. Użyj strzałek w górę, w dół, żeby znaleźć ten komputer zamiast chmury.
Pusta. Pusta.
Naciśnij Enter, wpisz nazwę, na przykład mój pierwszy dokument i naciśnij Enter jeszcze raz.
Pusta. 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 Dalej, dalej, adres e-mail, telefon lub konto sign in https://od zamknij zamyka.
Jeśli nadal się myli, daj znać, co dokładnie mówi NVDA.
Microsoft wyszukaj, recenzja, niestety, nie można otworzyć https://d. OK, Microsoft Word niestety, nie, Microsoft, zamknij. Dokument 1, Word niedostępne. Dialog. Nazwa pliku pole edycji zaznaczone to jest mój pierwszy dokument.
W polu edycji mam zaznaczone nazwa pliku. To jest mój nowy dokument. I teraz co mam wybrać?
Super, to jesteś w dobrym miejscu. W polu nazwę pliku masz już to jest mój nowy dokument, więc teraz naciśnij Tab, aż NVDA powie zapisz przycisk. Potem naciśnij Enter, żeby zapisać dokument na komputerze. Powiedz, co się stało po naciśnięciu.
Zapisz ten plik okno. Zapisz jako typ lista rozwijana dokument programu Word, gwiazdka.docx, zwinięte.
So, you're about to save your document. After typing the name.
Zapisz ten dokument, powiedział.
Świetnie, to znaczy, że dokument został zapisany.
Dokument programu Word, gwiazdka.docx, 1 z 17.
NVDA pewnie potwierdziło zapisano lub coś podobnego. Możesz teraz zamknąć Word, naciskając Alt plus FPS albo kontynuować pracę. Co chcesz zrobić dalej?
Jak mam zamknąć Worda?
Aby zamknąć Worda, naciśnij Alt plus FPS. NVDA powinien powiedzieć, że program się zamyka. Powiedz, co słyszysz.
Alt i F, tak?
Tak, dokładnie. Naciśnij razem Alt plus FPS, a Word się zamknie. NVDA może powiedzieć zamykanie albo okno Worda się zamyka. Spróbuj i daj znać, co się stało.
Zapisz jako typ lista rozwija. Dokument programu. Zapisz jako typ lista rozwijana dokument programu Word, dokument programu Word, gwiazdka.docx, 1 z 17.
Dobrze, dziękuję. Zamknęło mi. Do zobaczenia, do następnej lekcji.
Cześć, do zobaczenia na następnym.
Dwukrotnie uaktywnić.
No i w ten sposób możemy się uczyć też głosowo, z trybem głosowym, na przykład z Grokiem, krok po kroku.
Ta ikona menu. Dwukrotnie uaktywnić.
Jak czegoś nie wiemy, możemy się go pytać po parę razy, on będzie tłumaczył nam kolejny raz i zrozumiale. Fajna opcja dla nauki. Nie musimy czekać na dotację od żadnej, na dotację, żeby dostać na kursy. Możemy się uczyć w dowolnej chwili w domu. Całą lekcję wklejam pod filmem na YouTube. Tak samo prompt ten profesjonalny, tak jak lekcja. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na subskrypcję, na obserwację mojego profilu też na YouTube, na Facebooku i na subskrypcję na YouTube. Do zobaczenia. Następnym razem spróbujemy dalej się czegoś nauczyć, żeby nam wygenerował drugą lekcję z Worda. Zobaczymy, jak drugim razem mu to wyjdzie. Do zobaczenia jeszcze raz. Do następnego filmu.